Ciśniemy?
Aha.
Dobra.
Jakbym latał na mapie jak powalony, to dlatego, że wiesz, muszę robić chwilę. O, kulki! Wiesz dlaczego?
Ktoś tu łazi, jest ktoś na arenie, za mną.
Oj.
Zobacz.
Tylko ja nie mam broni żadnej.
To nic.
O, mam jakąś. Kulki mi się przydadzą. Spróbuję tam pójść do ciebie.
Chcesz dociukać?
Nie, nie trzeba, bo dociukany się już nie liczy. Tak śpię.
No tu ktoś jest z tym, z tarczą Kapitana Ameryki.
To poczekaj, idę tam.
Chcesz tarczę?
Mogę?
No to zaraz będę śmiał. Już masz?
Tak, nie, nie miał. Jetpackiem już tam lecę. Cia. Siemka.
Siemka. Otwieraj. Otwieraj niespodziankę. Unboxing, opening.
Takie rzeczy. Na razie, tak, jak chcesz to weź.
Nie chcesz tej? Nie chcesz wieżyczki?
Yy, wieżyczki nie, już. Się dowiedziałem, że jest słaba to.
No mi, mi szkoda miejsca na wieżyczkę, nie?
A co?
A, jest, okej.
Wiesz co?
Ktoś strzela, to ty?
O, nie. Ktoś do mnie.
Co ty gadasz?
To, o, widzę go. Mordo, doigrałeś się. Lecę do ście...
Czekaj. Jadę go pozdrowić.
Okej.
Gdzie on jest? A widzę! Siema! Ziutek!
A ja mam kolejnego, ale na dworze. Tego na dworze to dam radę.
Co ty mi do chrupeczka strzelasz? Gdzie on, gdzie on, gdzie on poleciał?
Nie wiem.
Ziutosław! O, ja lubię, jak ja lubię, jak oni z autem się próbują mierzyć. No ze stary do auta.
O, ja zaciukałem jego teammate'a.
Do lwa, taś, taś, no.
O, miał lepszą pompę. Dzięki. Niebieska pompa.
Tam się strzelają na drodze, tam gdzie zwykle, wiezie. Tam gdzie są trzy sierbokaktusy.
O, no to tam idę.
To chodź. Idę powkurzać ich. No, na moście jest jeden.
Mhm. To zaraz wyciągam kulkę i tam do niego lecę.
Chodź, Janek. W budzie tam siedzi u góry.
Tak?
No. Leci w prawo. O, widzisz już gościa. Jadę! <laughs> Już jadę z pomocą!
Po nim.
Aj, nie pomogłem. <laughs> No chciałem mu pomóc.
Zdedać?
Powrócić do lobby w chwale. Dotankuję sobie gulfa.
<laughs>
Gulf natankowany, stary.
Kurwa. Chodź za mną.
Lecę. Ja nie chodzę. <laughs> W tej grze ja nie chodzę.
O, już ich widzę powoli.
Ale on nie chodzi. A gdzie oni są?
Yy, tam na przodzie. Ej, ktoś oprócz nas tutaj jeździ autem jeszcze na górze. Za nami.
No, wychodzi z auta właśnie i strzela do ciebie.
Jest! Typo! A! Ła! Ajajaj! Kurczę! Pomóż, bo on mnie zaciuka.
Już lecę.
Po mnie będzie.
Ja uciekam.
Uciekaj, uciekaj.
Kulkę se wziąłem.
Już powalony. Chcesz sobie wrócić i go dobić?
Na razie nie. Bo ja jeszcze jakiś wyskoczy, a ja mam cztery H P. Więc ty go sobie dobij. Uff. Dobrze, że mam szampana w ekwipunku.
Jego, jego teammate jest w aucie i próbuje go chyba ratować.
Naprawdę?
No. A już, uratował go.
Uff.
Haha.
Autem jadę do ciebie.
Czekaj, bo tutaj jest straszna zadyma.
Oj!
Oj, niechcąco.
To ja już tam jadę.
Na wyspę niechcąco spadłem. Ale już nie spadam.
<laughs> Jak to wygląda komicznie.
A ja jadę z wyspy.
Okej.
Patrz. <laughs> O panie. Gulf, gulf.
Widziałem, jak zlatywałeś z wyspy.
Gulfa trzeba wyklepać, bo już dużo więcej nie zniesie.
<laughs> Widzę ich. No to ci się.
Chyba na moście są albo za mostem.
Bo po prostu niecałe dwa magazynki i ich dwóch zaciukałem.
Nie, tam są, tam są gdzie zwykle, no. Siema, ziomy! Jadę do was!
Niecałe dwa magazynki wystarczyły, żeby zaciukać dwie osoby.
I lecimy!
Idę tam.
Tadam!
Już, już widzę, że się dobrze bawisz.
Tadam! No. Ja się świetnie bawię. Tadam! O, przekoziołkowało mi auto. Stary, już tam jadę. Siemaneczko!
<laughs> Nie, widziałem jak go.
Kto nie skacze? Nie, to taki żart. <laughs>
<laughs> Wiem, wiem, o co ci chodziło, ale tego się nie mówi.
Tak. Nie, to tak jakby...
Dla niektórych niemiły żart.
Tak, to żarcik. Widzę cię. Już cię nie widzę. Jeszcze tam ktoś jest?
Tak.
Co jest?
Już nie ma. No to wszystkich wyczyściliśmy. Wyginęli!
Tak, naturalną śmie- naturalnym dedem.
Ty no. <laughs> Wyginęli, tata.
Jak dinozaury. Były, były i się zmyły.
<laughs> No.
Siema! Kogoś podwieźć? Podrzucić? <laughs> Kogoś podrzucić? Takie hasełko.
Kogoś podrzucić.
Aj.
Już kogoś podrzuciłeś?
Nie ben... Nie będę pytał, po prostu to zrobię. Jestem uprzejmy koleś. Tak.
I się, i podskoczyli ze szczęścia? Jak ich podrzuciłeś?
No je, jeden tak.
No widzisz, jacy są ludzie mili, skaczą ze szczęścia, jak cię widzą.
Masz gościa?
Tak.
Jeden jest z drugiej, jeden jest z tyłu.
Plecy mu naparzam rakietami. Okej.
Już, stary, poprawię sobie celność.
<laughs> Jeden. Jeden już ciuknięty, jakby co.
Jeszcze tu mam typa.
Ja też mam.
Gdzieś poleciał. <laughs> A, już.
Ja mu z pompy ciągle naparzałem w plecy. O, kolejny! Jest dwóch typów z tarczą Kapitana Ameryki, więc uważaj. I teraz mają po mnie rzeczy. Uciekaj. Do auta jakiegoś wskocz.
Nie, spoko.
Ale oni we dwójkę mają tarczę.
Już jeden jest na kolanach.
A, no to jednak jeden ma tarczę. Gonicie. Jest! Udało ci się!
Kto ma tarczę?
<laughs> Ty masz tarczę. <laughs> Ale ładnie ich zaciukałeś.
Będą mi strzelać do, do chrupeczka. To trochę się zdenerwowałem.
<laughs> czternaście H P. Mówię, uciekaj, a tamten... O, uważaj, ktoś za tobą chodzi podobno. Więc ja bym trochę, wiesz... Oj, dwóch ich jest. A, jednak. No to już nie ma problemu, widzę.
Rozwiązałem problem.
<laughs> Problem zażegnany.
Dwóch. O, jest tu jeden. I tu drugi.
I drugi. Przesiądź się i naparzaj z tego rewolwera ode mnie. Bo on będzie zadawał miliard po prostu. No.
Wróżka!
<laughs> Wróżek szczęsny!
Wróżek chrzestny. O, to jest, to jest drugi.
<laughs> Tym razem nie już wróżek. Oj, przeładuj. A! Jednak nie trzeba było przeładowywać rewolwera. Patrz, ucieka medalioniarz! Słyszy, że jedziemy!
Siema, wariacie!
<laughs>
Jeciów, ciuf! Jesteśmy pociągiem.
Tata!
Oj.
Czu, czu, wariacie! Wsiadaj.
O, to ładniejsze. To mi się bardziej podoba.
Mm, fioletowy. Jestem. Jedziemy? W ogóle medalioniarz nas zaraz będzie gonił. Chyba. Goni nas medalioniarz troszkę.
Jeszcze jeden jest z tyłu.
Nie mogę jeszcze. Muszę wysiąść. Powaliję się w niego.
Tak. I uciekamy. Wsiadasz?
Tak, jestem.
Okej.
O, widzę ich.
Ja też właśnie.
Spróbuję do nich strzelić z daleka.
W razie W C uciekniemy, więc...
Okej.
Wjadę prosto na typa.
Okej.
No. Kołowana jest.
No widziałem.
Dawaj.
Jest, dostał raz. Za siedemdziesiąt osiem.
No, jeszcze raz.
Kurczę. Dostał. Dostał. Zadał. Z mocą duma jeden.
Walcie go moc duma, ja mam, ja mam moc samochodu. <laughs> Zmieńmy auto.
Okej. Wysiadam. Jestem. To na dzisiaj już tyle i nara wariaty.